Hej, cześć, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w MTA BestPlay, ze mną jest Kocioł.
Siema.
Ty, naciśnij sobie H, patrz, chałupy się pokazują. Zajęte.
Ty.
Nie wiedziałem nawet.
I trąbienie.
No. Jedziemy! Na skocznie.
Nie widziałem.
W dzisiejszym odcinku stąd zabiję się, zabiję się, zabiję się, mówię ci.
Wow. Fuck. Ja wylądowałem. A jednak nie.
Spadłem z motoru, ale przeżyłem.
A ja zginąłem.
Pierdzielisz.
Czekaj. No.
No, zostaw tylko motor. Teleportuj się.
I teraz musisz V tak.
Już?
Mhm. Czekaj, może wyjdę ze skina.
Siadaj do mnie. A naciśnij, wpisz off.
Czekaj.
Ciekawe, czy da ci ten.
No. Tylko się zabiłem.
No i co nie dało? Respektu?
Dało się, wyszło.
Ale respektu.
Nie, nie patrzyłem się, ile miałem.
To może ja też spróbuję. Czekaj.
Ja chcę tosty!
Czekaj, ja teraz off, tak?
No. Tylko zginiesz, no ale weź.
Da mi coś respektu? Nie, nie daje.
Ale to mi do balonu.
No to tepnij mnie.
Oj. Czekaj, 27.
Tak, zgadza się, 27. 4 odcinki pod rząd. Ty się tepłeś do mnie. No super.
Matko, co tu się dzieje?
Siadaj, jedziemy szukać skoczni.
Ja to stąd uciekam.
Naparzają w nas, spoko.
Dostałeś heada.
Wiem.
Headshot!
Nieprawda, bo żyję, hehe.
No przecież wiem, bo kto by jechał.
No hej. Wow!
Co to było, ty?
Mercedes by nas zgarnął.
Ale jaja.
No tak, bez gwiazdy nie ma jazdy w końcu.
Oluju! Uuu!
Co?
W pogoni za kulą było.
Chyba nadal jest. Trzymaj się!
Na banana!
Z drogi, bo nie hamuję!
Na panie!
Dabalala!
Oluju! Chyba będzie dom. A nie, jednak nie.
Byliśmy. Co to się stanęło?
Profesjonalnie, normalnie.
Patrz.
Kula.
Kula nas goni. Patrz.
Tu jest jakiś gościu.
Tutaj to się coś źle wyjdzie. Coś czuję, że źle wyjdzie.
O nie!
Patrz, czubek tego.
Fuck!
Jesteś niebezpieczny. O tak!
What the fuck, rzucił mnie z motoru.
Pa, a ja lecę, na motorze jestem.
I spadłeś? Nie.
Nie, motor sam jedzie.
<laughs> Spoko.
Ty, wybuch motor.
No. O, sorry.
Fuck.
Prawie żeś mnie zabił.
Mówiłem, przez przypadek citry nacisłem.
Kurde, jak mi się smarkać chce, ja pierdzielę.
Smarkać mi się chce. Ło! Gościu jechał tym samochodem.
No, a my na nim.
<laughs> O, patrz, uważaj!
O!
Ja pierdzielę.
Ty jakiś typek.
Co to było?
Ty, znowu ten Głez.
Co to?
Co wcześniej go. Ej, nie strzelaj do mnie.
A to ty! To nie widziałem, bo to czaja profesor. Helikopterem ktoś zapierdzielał. Ostro. Czekaj, może ja też wezmę.
Dlaczego? Już sobie wyskoczymy.
O nie, o luju.
Domek?
To się skończy źle. Nie, ulica. Znowu w tym samym miejscu. Czekaj na mnie. Upiór leci.
Leci.
Gdzie ty jesteś?
No tu. Szykuję się do startu.
Płot rozwalił.
Oj tam.
A tutaj jest wyskocznia?
Przyjdzie dziadek, będzie reperował radio. Dawaj. Ło fuck! Jakże poszedł.
Wow!
To się źle skończy. No spadłem.
A mi się aż spadachron otworzył.
<laughs>
Serio.
I dawaj na Chiliard lecimy. Wyskoczyć.
O, tam, z tego miejsca. Pamiętasz?
No, z góry. To jedziemy?
Ale tam, co my skakali tymi samochodami.
Gdzie?
Wtedy. Co nam gościu wtedy pokazał to.
Na lotnisku.
No.
No to tam też się pojedzie.
Dawca zakrętu.
A jak się kładzie?
Uuu! Kładzie się jak szatan.
Ja się wyłożyłem.
O kurde, ja też patrz, koło ciebie.
No nie w tym samym miejscu.
<laughs> Leciałem bez tego.
Puste, co nie?
O fuck. Oj luju.
Gdzie ty jesteś?
No żebym pojechał prosto.
O fuck. Nie, no to jest nie do ogarnięcia maszyna.
To jest niebezpieczne.
Ten gościu nas goni ciągle.
Jaki? West?
No, a gdzie ty jesteś?
Ty, no rzeczywiście, jedzie za mną.
No. Uparł się na ciebie, ja...
Dawaj. Zawracaj.
Nie da rady nam, wjedziemy na skocznie to. W lewo tutaj.
No, o to mi chodziło właśnie.
A później w prawo.
O, fuck. Czekaj, równo wystartujemy.
No.
Może odlicz, weź.
Gdzieś się zatrzymamy tutaj.
Czekaj, czekaj. Gdzieś tu takie na takiej prostszej. Bo to po drodze to jeszcze może nas 300 razy wyrzucić.
No i już jestem.
Jeszcze. Nie, tu, to cofnij jeszcze.
Tamten nie idzie. Dobra, włączaj, wpisuj odliczenie. Ja się uleczę, może zdążę.
Zacięło się mi.
No! Łoluju!
Ło, panie. Gimper leci, zobacz.
Kimper leci. Gdzieś ty jest?
Ło, fuck. No gdzie? Ja tak daleko poleciałem.
Nigdzie cię nie widzę, chłopie.
No nie na początku ty żeś pojechał na początek. Zobacz, gdzie mnie wydupiło. Tu jestem, cofnij. <laughs>
O fuck. No hej.
Zobacz, gdzie motor.
XD.
Ale najlepiej, że na dach jeszcze zawadziłem. No już wiem, co ty kombinujesz. <laughs> No, tak myślałem. O nie.
XD.
Miau. Szalony.
Uważaj, bo teraz to się źle skończy. Nie wiem, czy myślisz, czy wiesz, co ja będę robił.
No, ja... Wiem. Fuck.
<laughs> Dawcy.
Dawcy organu.
Jedziemy na Chiliad, wsiadaj.
O luju.
No. Żeż w dupę.
AWP Ninja. Uuu.
AWP Ninja. Mnie tu cię miota jak szatana. Ty kurwa, monster truckiem.
O, zobacz, kurde.
Ty patrz.
Kurde, ja się tak patrzę, a tu tak...
Gościu nie ma tego życia.
Nie ma HP gościu. No ale nie postrzelasz się jak na PPS-ie.
A, damy mu spokój. No właśnie. Sam to było coś, kurwa. Właśnie jestem ciekawy czemu na Sampie było, a tutaj nie było. Tego.
Gościu jedzie za nami? Puścić mu bombę? <laughs> Nie, pojechał gdzie indziej.
Trochę się boję tu wjechać tutaj. O, ktoś w płocie utknął.
No, mówiłem.
Niszczyciel dostępny za 683 sekundy.
I co to jest ten niszczyciel?
No właśnie nie wiem. Tylko już wszyscy się tak na niego rzucają, że nawet nie ma jak zrespawnić go. Ło, co to nas wyrzuciło tak do góry? Matko bosko.
To pilnuj, żebyś ten pisał. Ciekawy, czy on się gdzie koło nas pojawi.
Nie wiem, ja mam go wpisać i...
I on jest co pół godziny, tak? Dostępny?
Co godzinę, bo jest ileś tam... Bo to na sekundy jest przeliczone.
Aha.
Fuck.
Gdzieś ty pofrunął.
Nie wiem.
Gdzieś do góry.
U mnie latasz w powietrzu.
Siadaj. Koło ciebie jestem.
Nie widzę cię.
Po prawej stronie.
Ale u mnie na ekranie fruwasz gdzieś. Nie mogę wejść.
LOL, XD.
No. Network trouble, miałem. Spoko. To już wszystko jasne.
Już się brat nawet wystraszył.
No. No nie no, latasz w powietrzu gdzieś, kurwa.
No kurwa, stoję za tobą.
Czekaj, kilnę się. Biegasz gdzieś.
O kurwa, to ja jadę na górę.
Dobra, tepłem. Możesz akceptować.
Poczekaj, to już dojadę tam na górę, bo już jestem prawie. Poczekaj jeszcze chwilę. Oczywiście po drodze się pewnie zabiję.
YOLO!
No hej.
Szybko, bo mnie gość zaraz paralizatorem będzie siekał. Kto nawala we mnie?
Ty, jakiś małpiszon. Kurwa, nie rozjechałem go.
No spoko. Jeszcze raz.
Poczekaj, bo do mnie ładuje jakiś gościu.
No to ten, co mnie zabił, no halo.
Nie, jakiś drugi przyszedł. Za mnie zajebie, no kuźwa. No ja pierdzielę, no.
No ja... Ludzie się nie umią bawić.
Tepnij się na ten, na Chiliard. Tam jest teleport zresztą.
Telefon, nie możesz złapać zasięgu.
Co?
No.
Patrz, frajer spierdolił.
Teraz wyciągłem. A, bo z plusa to słaba.
To pierwsze.
Czaja profesor.
Bierzesz se motor? No to jolo.
Ja zostałem.
Poszedł!
A ja zostałem.
Gdzie?
Na rampie. Wyobraź sobie.
Żartujesz.
No nie, nie żartuję sobie.
Jakim sposobem?
Nie wiem, jak ty to jeździsz w ogóle w cały świat.
Tepnij mnie, prawie się zabiłem.
Prawie się zabiję. Czekaj. Zdechniesz, gdzie ja zobaczysz, gdzie ja jestem. O nie, ja się tepłem do ciebie, no spoko. Jakim sposobem ja się tepłem?
Pisywać w tak, czy nie?
A, już wiem, dlaczego nie wyskoczyłem. Network.
A, spoko.
Nie wiem, jakieś lagi mi się dziś robią dziwne.
A ja nie mogę teraz wsiąść do motoru.
Ty, ja też nie mogę enteru wziąć. O, teraz dopiero.
Gdzie tu jakieś jeszcze rampy są?
Coś dziwnego się dzieje. A wiem gdzie, na tej skoczni takiej, wiesz, której, o której mi chodzi?
Oj nie.
No jak nie, ta skocznia to jest tak, jak narciarska zrobiona.
Gdzie? A!
No.
Czyli do Los Santos jedziemy? To pojedziemy autostradą, będzie bezpieczniej dla...
Pamiętam te samochody mi tam spuszczali na dół.
No, będzie bezpieczniej dla Kawasaki, jak pojedziemy autostradą. Weź się lepiej ulecz, bo to nigdy nie wiadomo.
No bo to z tobą to jednak wiesz, no, benzer ciągnie.
Kładziemy się na zakręta. BMW Arco 110.
Na żyletki będzie szło.
Kurwa.
Nie, biedny.
Ktoś jedzie.
Ktoś jechał Dodge'em.
Chuj z benzerem.
Aha, no, w słupa musiał. Jeden słup na mapie, ale musiał wjechać. O, spoko, no tak.
No a ja ten jedzie i w ogóle tam, w miejscu stanął bez tego. Bez nóżki. To jest zawsze spoko. A to co?
Uważaj, bo ktoś dał.
To kurwą. Patrz, jak się wykładam na zakręcie, patrz. Kurwa. Gixer. Pizda, kurwa.
O panie.
Pizda. Patrz jak poszedł, patrz. O kurwa. Nie opanuję go.
Ja.
Patrz, ja pierdzielę.
Zajebiemy się, pa. <laughs>
Gdzieś ty jest?
Za tobą.
Czemu nie mogę wsiąść znowu?
A ja też nie mogę. Ej, czemu?
Nie, jakieś lagi się chyba serwer ma lagi.
No właśnie mi też, bo...
Radio biesiadne się mi włączyło.
Na Skype'ie mi ten, nic nie przerywa, a ten...
No, to co...
No lagi na serwerze jak nie wiem co.
Chyba serwer coś nie tak.
Poli nam się motor.
No. Dawcy. Igraszki z losem.
Olują. O nie. 700 fikołków zrobiłem. Ale żyję.
Grunt, że żyje. Pizda.
Najwyżej ci się zabijesz.
Mi tekstury zanikają już.
O, mi tak samo.
Przy tych prędkościach. <laughs> Zawsze spoko.
No, żeś...
Ej, czemu ja zawsze muszę spadać?
No nie no. Ja też spadłem.
Ej, u mnie było, że siedziałeś.
Nie. Gdzieś ty jest?
Gdzie motor? Biegnę za tobą, nie wiem gdzie. W kółko się ganiamy.
No właśnie nie wiem, a ty, nie... Motor nam zniknął?
Nie, jest. Gdzieś tam... Ty co, fruwa sam?
No mówię, jakie lagi tu są?
U mnie wsiadłeś i wysiadłeś?
Nie wiem. Ale ten serwer to chyba coś, nie wiem, coś mu się dzieje już niedobrego.
Wsiadasz?
Przecież wsiadłem do ciebie.
U mnie stoisz gdzieś.
No nie mogę.
Jadę sam aktualnie. Siedzisz ze mną?
Tak.
Lol, XD. U mnie gdzieś skaczesz po mnie, chłopie.
Ty, co tu się dzieje?
Gdzieś nie mogę jechać.
Ło, autobus jedzie.
Ty poli się, kurwa, w końcu.
Spoli się! Nie mogę wysiąść.
Ja też!
Wysiadłem.
Ło, zabiło mnie.
Zabiło mnie. Mnie tak samo. Ty, autobus jakiś jechał.
No. Ty, tam się dało się jakoś tepnąć do tej skoczni. Tylko jak to się nazywało?
Ej, chodź za tym autobusem.
A będę za autobus. Mieliśmy iść na skocznię.
Ale jak to się od...
Ty, musimy ten tor wyścigowy pokazać. O, to jeszcze możemy pokazać. Skok w dal.
Ale tor wyścigowy to my byli dopiero.
Kiedy by byliśmy? W tamtym sezonie.
Co ty gadasz?
No nie byliśmy teraz. Ale teleport, tor wyścigowy.
No. No i jestem. To jest koło lotniska.
Skoki w dal?
Ja jestem...
Coś wziął.
Tor wyścigowy, przepraszam bardzo.
Skoki w dal. O Boże. Ja wjeżdżam aktualnie na skocznię. Sanchezem. Uuu! 71 metrów. Kurwa, mówi jakiś fajny motor. Nie, a to wszędzie krosy.
Ej, tepnij mnie.
A, bo wpisałeś V tak.
O, o to mi właśnie chodziło, nie?
O, Energy jest, o.
A tor wyścigowy to jest przecież ten koło tego.
No wiem, no ale można pokazać, pojeździć, no.
Koło lotniska.
Przyjęte jeszcze tunele, skoki jakieś,
Najlepszy tor, jaki widziałem tu w PPS-ie, co był, nie?
ten Dark Tuner. Trzeba jeszcze ten pokazać.
W PPS-ie był najlepszy tunel.
Ale nie chcę nic mówić, a w ferie wiesz, że zaczynamy nowy serwer.
No to dobrze.
No. Tylko tam będzie z 30 odcinków.
Nie wiem jaki.
O, ten sem wziął Kawasaki, cwaniak.
Zobacz, będzie strzelał zaraz do nas.
Uhu! Ile będzie? Więcej. Nie policzyło.
No nie. Może dlatego, że jadę z tobą.
Nie, bo Sanhezem chyba tylko, wiesz?
Aha. Bo to niby cross.
A Cross w ogóle nie ma tego nitro, ale by było zajebiście, jakby miał nitro. O kurwa, jak mnie smyrą w tym. W nosie, uja pierdolę. Zakończymy. Kurwa, 4 odcinki pod rząd, ja pierdolę. Kiedy ja to obrobię, a muszę obrobić z 2 odcinki przynajmniej, żebyśmy jutro mieli co nagrywać.
Ile polecieli?
Nie wiem, nie za tą linię.
Nie znam.
Kurwa, oczy gdzieś mi się pocą. Chory będę. Już jestem.
Też tobą. Paweł też, to się nie przejmuj.
Ten bezplay mnie wykańcza.
Paweł też chory, to się nie przejmuj.
Tak? Kurwa.
Gorzej od ciebie.
Ale on nie nagrywa. <laughs> Ja tu muszę formę reprezentować podczas mówienia. A ja...
No.
Jak nie...
I Jolo.
Kurwa, jeszcze wjechać nie mogę. No ja pierdolę!
Gdzieś ty tu wjechał?
O, ciekawe ile... 71 miałem ostatnio chyba.
Uuu. To rekord.
Ciekawe czy we dwóch. Zrypałem start.
Uuu.
70.
1,65 metrów.
Małysza się pobiło.
Ha.
Ty nie podjedzie, patrz.
Podjedzie. A ty dajesz pełen opór?
No.
O luju, jak to nie idzie.
Nie, wiesz co, bo jeszcze mógłbym dawać ten. Naciskać strzałką do góry, nie? To wtedy motor szybciej jedzie, ale jesteśmy we dwóch i nie mogę.
No.
A ten co? Co on tu moci?
Nie wiem, trzeba mu wydymić.
Wydymić mu. Wolna strefa.
U, kawę wziął.
Dawaj, gościu.
Zobaczymy, jak poleci. O, skurczeby.
Ale nie policzymy.
No nie. Bawi się.
72 metry.
Ja pierdzielę, jak mi skosił.
No hej.
Ten typ tak ma.
72 metry. Widzisz?
Pobiłeś.
No. Jeszcze coś. 72, coś 20 jeszcze. Dobra, jeszcze jeden skok. Teraz ty skaczesz. Ja się wysiądę i ten, i kończymy.
Dobrze.
W następnym odcinku pokażemy te Dark Tuner. Ten. Wodny już pokazaliśmy, nie? Ten skok do wody. Dal.
No chyba tak, no.
No.
W którymś odcinku na pewno.
No, niedawno. 72 i 4. No to więcej ode mnie.
<laughs>
O kurwa, mać. Nie wiem. Dobra, kończymy, tak?
Patrz, zobacz.
Tak. Ten cross chodzi jak kurwa senda w dół sobie. Dobra.
O panie.
Zajechałeś. O, spadłeś, a ja siedzę. Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na
Mła.